Siemanko skillowcy, z tej strony Emelejt, a to jest opis patcha 2.0. Od razu na wstępie widzimy grafikę, która sugeruje nam, jakie zmiany nadchodzą. Widzimy Yoru, jak wiemy, dołącza on do składu agentów Valorant. Widzimy też Omena i prawdopodobnie jakieś zmiany w Omenie. No i od razu widzimy, że z początkiem drugiego odcinka skład agentów zasila Yoru, ale i dwóch naszych kontrolerów otrzymuje ważne poprawki, Brimstone i Omen. Viper musi chwilę zaczekać. Kolejny akapit mówi nam o tym, że grę rankingową czekają usprawnienia. Mowa jest tutaj o regionalnych tabelach rankingowych, bardziej szczegółowych informacjach dotyczących postępów w rankingu i tak dalej, i tak dalej. To wszystko omawialiśmy też w innym odcinku na moim kanale, link macie oczywiście w opisie i powyżej. Następnie widzimy grafikę, która informuje nas o wszelkich zmianach nadchodzących w patchu 2.0. No jak widzimy dalej mamy aktualizację agentów, Yoru dołącza do naszego składu, to już wszyscy wiemy, to już wszystko było omawiane, ale przejdźmy dalej. I zaczyna się część o kontrolerach. Możemy przeczytać tutaj notkę od twórców. W tym patchu wprowadzamy drobną aktualizację, która uściśli i uwydatni mocne strony naszych kontrolerów. Omen i Brimstone rywalizują ze sobą już od czasów bety i zazwyczaj tylko jeden z nich uznawany jest za skuteczną postać. Wzmacniając u każdego z nich konkretne elementy, chcemy uczynić ich agentami silnymi w różnych sytuacjach. Viper także mamy na radarze. Uważamy, że mogłaby być lepsza i szukamy sposobów na poprawę tego stanu rzeczy w przyszłości. Czyli mamy tutaj jakieś sugerowane zmiany Viper w niedalekiej przyszłości. Przejdźmy sobie, o, mamy od razu Brimstone'a. Przeczytajmy sobie, co mówią o Brimstone'ie. Mamy życzenia noworoczne dla osób grających i mainujących Brimstone'a. Wiemy, że liczyliście na jakieś wzmocnienia w okresie świątecznym. Zdążyliśmy na czas. Brimstone pozwala przeprowadzić konkretne akcje w strefach. W związku z tym wydłużyliśmy czas działania jego dymu i zapewniliśmy większą elastyczność, umożliwiając mu umieszczanie dymu dokładnie tam, gdzie tego chce. Uznaliśmy, że nadajnik stymulujący nie do końca odpowiada strategiom związanym z tą postacią i nie sprawdza się tam, gdzie mógłby naprawdę się przydać. Zbyt często Brimstone wyciągał nadajnik stymulujący, a jego sojusznicy gdzieś znikali. Zdarzało się także, że wyczuwając zbliżające się starcie, odpowiednio rozstawiał nadajniki i zyskiwał wzmocnienie, jednak ginął, nim zdążył wyciągnąć z powrotem broń. Obecnie wszystko odbywa się płynniej, a nowy Brimstone powinien być postacią, jaką, mamy nadzieję, polubicie. No i poniżej mamy wszelkie zmiany zachodzące wyszczególnione w Brimstone'ie. Nadajnik stymulujący, natychmiastowe użycie, zerowy czas wyposażenia, czyli będzie to tak jak z tą wybuchową paczką Raze. Prawdopodobnie po naciśnięciu odpowiedniego klawisza ten nadajnik od razu będzie leżał na podłożu i będziemy mogli korzystać z jego buffów. Mołotow, jak widzimy, koszt zmniejszony z 300 do 200 kredytów. No i chyba najważniejsza zmiana dotyczy podniebnego dymu Brimstone'a. Zasięg rzucania został zwiększony z 4200 do 5000 jednostek. I po prostu z większej odległości będziemy mogli rzucać nasze smoki. Czas trwania dymu zwiększony z 14,25 sekundy do 19,25 sekundy. Czyli aż o 5 sekund dłużej będą teraz trwały smoki Brimstone'a. To jest potężna, kolosalna zmiana i będzie miała naprawdę ogromny wpływ na balans kontrolerów. Kolejną sprawą jest dźwięk. Jak widzicie, Brimstone nie wydaje już dźwięku, jaki mogli usłyszeć przeciwnicy podczas potwierdzania lokacji swojego dymu.
Pewnie nieraz się komuś zdarzyło, kiedy grał Brimstone'em, że po prostu po aktywacji, po zaakceptowaniu lokacji smoków, przeciwnicy po prostu go usłyszeli, zostaliście dojechani, zanim zdążyliście wyciągnąć swoją broń. Ta zmiana ma na celu wyeliminowanie występowania takich sytuacji. No i przechodzimy sobie do Omena. Zadaniem Omena jako kontrolera jest stale wywierać presję na wrogu. Musieliśmy zrównoważyć możliwości, jakie zapewniają odnawiające się sfery ograniczające wizję. Zmniejszenie prędkości pocisku ma za zadanie zwiększyć presję wywieraną przez Omena i jego responsywność podczas zadymiania pobliskich celów. Chcieliśmy także, by dłużej trwało zadymianie odległych miejsc na mapie, których nie jest w stanie aktywnie monitorować. Paranoja to dość potężne narzędzie, a zamiast ograniczać jej skuteczność i zabrać Omenowi możliwości, jakie ona daje, postanowiliśmy zwiększyć jej koszt. Generalnie stawia to koszt wszystkich umiejętności Omena na równi z innymi agentami i sprawia, że podczas użycia paranoi gracze będą próbować osiągnąć jak najlepszy efekt, by nie zmarnować 400 kredytów. I poniżej mamy wyszczególnione wszelkie zmiany dotyczące Omena. Jak widzimy, koszt paranoi zwiększony z 200 do 400 kredytów, mroczna osłona, czyli smoke Omena, prędkość pocisku zmniejszona z 4000 do 2800 jednostek. No i poniżej mamy od razu Viper. Jak widzimy, brak aktualizacji, jednak korzystamy z okazji, by poinformować Was o tym, że bacznie przyglądamy się tej postaci. Wciąż uważamy, że mogłaby być całościowo lepsza i w nowym roku z pewnością wprowadzimy tutaj odpowiednie zmiany. I ja się tak domyślam, powiem Wam, moim zdaniem te zmiany będą dotyczyły smoków Viper, no bo jeżeli się zastanowimy, to każdy kontroler ma jakiś łatwy system rozrzucania swoich smoków. A u Viper trzeba znać wszelkie line-upy, jest naprawdę trudną postacią, jeżeli chodzi o smoki. Więc moim zdaniem przydałoby się jakieś ułatwienie systemu po prostu rozrzucania czy posługiwania się smokami. Przechodzimy do aktualizacji dotyczących broni. Jak widzimy, Classic został mocno znerfiony, a konkretnie jego strzał alternatywny, czyli ten right click. Błąd skoku zwiększono z 0.4 do 1.0, czyli będziemy mniej celni podczas skoku. Zwiększono kolejkę wejścia prawego przycisku myszy z 0.065 do 0.025, czyli po prostu teraz będziemy wolniej spamować ten right click. I pod spodem od razu widzimy ważną rzecz, strzał seriami obarczony jest błędami o następujących wartościach: 1,9 dla pierwszej serii, 2,5 dla drugiej i 6 dla trzeciej oraz czwartej. Czyli nasz pierwszy right click będzie powiedzmy trochę mniej celny, potem jeszcze mniej celny przy drugiej, a trzecia i czwarta próba będą już kompletnie od czapy niecelne. I tutaj poniżej widzimy adnotację, która mówi nam o tym, że podczas rund pistoletowych Classic nie nadawał się do niczego za wyjątkiem korzystania z prawego przycisku myszy podczas skoków i ciągłego wciskania prawego przycisku myszy, czyli to, co wszyscy znamy z doświadczenia. W tle widzicie filmik, jak to wyglądało przed i jak to będzie wyglądało po nowym patchu. I wszelkie te zmiany w rozrzucie i tak dalej mają po prostu znerfić z Classica i tą metę, gdzie po prostu wszyscy skakali dookoła siebie i spamowali right click. I jak widzicie, kolejnie są aktualizacje gry rankingowej. To też już sobie omawialiśmy w innym filmiku na moim kanale, link macie oczywiście w opisie i w pasku powyżej. I widzimy też małą zmianę społecznościową, przycisk dodaj znajomego został usunięty z listy graczy w grze. Czyli po prostu podczas gry nie będziemy już mogli dodawać osób do znajomych z naszego lobby.
I na koniec widzimy, jakie błędy zostały poprawione w nowym patchu. Widzimy, że sporo z nich dotyczy Omena, który był dosyć mocno zbugowany i czasami mógł teleportować się poza bariery fazy zakupów. Oraz naprawiono błąd, w wyniku którego Omen mógł podkładać spajka znajdującego się na ścianie Sage. Naprawiono też błąd, w wyniku którego rozdzielczość monitora nie wracała do prawidłowej po użyciu skrótu Alt-Tab w trakcie gry na pełnym ekranie przy rozdzielczości ustawionej na niższą niż natywna. Widzimy tutaj szczególne podziękowania dla gracza Flom za zwrócenie uwagi na ten problem. Naprawiono błąd z patcha 1.14, w wyniku którego nieprawidłowo obliczany był ping klienta. No i tych zmian to by było już na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o wszystkich zmianach i wszystkich nowych rzeczach, co sądzicie o nerfach Klasika i co sądzicie o tym pomyśle z nerfami, z buffami dla Viper i tym nowym systemie rzucania smoków. Jestem ciekawy, czy też tak myślicie. A na dzisiaj to by było już na tyle. Do usłyszenia następnym razem, no i cześć!